Dobra, dobra, siema, siema, siema. Ogółem to dzisiaj sobie tworzymy serwer Minecraft Survival plus Gildię. Um, więc tak. <laughs> O nie, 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 nie to. Idź sobie. Dobra. Jest live, bardzo dobrze. Podoba mi się to. Kozak. Dobra. Ogółem to muszę tylko wgrać jeszcze kilka pluginów. I będzie git. Dobra. To było WinSCP. Dobrze pamiętam? Tak, WinSCP aplikacja, proszę bardzo. Ała. <laughs> Dobra. Witam, witam. Yy, co? To mi zacięło live'a? Czy go wywaliło? Podasz I P serwera? Na razie nie, ponieważ tworzę dopiero ten serwer, więc... No tak. <laughs> Więc dopiero będzie otwarcie. Dobra, teraz tak, WinSCP, nazwa hosta, to nie to. Poczekajcie, poczekajcie, to było tutaj. Próba V dwa, to nie, to nie, to nie. To gdzieś tutaj. Rozpakuj tą mapę, to nie. Dobra, Amigdot, zaraz. Teraz nie.